Ho, ho, ho. Kochani, witam Was w siódmym już vlogmasku. Siódmym. I co? I nagram dla Was e, kalendarze za chwileczkę dosłownie. W sensie no za, za niedługo, bo na razie szybko się spieszymy. Tak wygląda mój outfit. Śpieszymy się um, na kolację w restauracji i rozdawanie prezentów rodzinnych, takich wiecie, na Mikołajki. I co? I tak wygląda mój wygląd. Moim zdaniem nawet ładnie. E, tak szybko się dosłownie ubrałam, bo e, wstałam tak no późno, bo ja jakoś jedenasta, może, może trochę później. I co? I kalendarze, otwieranie ich zrobię Wam chyba za chwilę, choć w sumie mogę nawet teraz zrobić. Um, tylko tak szybciutko muszę zrobić. I co, więc ja Was tutaj jakoś położę, poczekajcie. I tak się prezentuje mój outfit. E, nie robiłam makijażu, bo stwierdziłam, że mi się trochę nie chce i więc jestem teraz bez makijażu. Jak będę wyglądać jak jakiś e, mumia albo coś, no to trudno. I co? I chyba teraz po prostu szybko Wam otworzę te kalendarze. Więc tutaj mamy już siódemeczkę. Bierzemy to. Siódmy, siódmy kalendarz, siódmą część. Okej, więc mamy tutaj już siódmy prezencik. Ja zakładam, że to jest jakaś książka po prostu. Tak czuję, ale otwieramy z zamkniętymi oczami, tylko muszę znaleźć tutaj. Czuję, że to jest jakaś książka, no bo co innego to może być. Zobaczcie. Jakoś się, nie wiem, czy widzicie. Ale no tak, to jest jakaś książka. Zakładam, że też jakaś o Japonii, albo nie wiem o czym. Uuu, Japonia, kocie ścieżki. Ciekawa jestem w krainie bogów. Indakimasu. Zapach tatami. Tysiąc kilometrów na południe wybrzeży Kyushu. Kyushu leży wyspa. Okej, nie rozumiem tego, ale to jest po polsku, ale jakieś dziwne <laughs> słowa są tam, więc no cóż. Okej, teraz mamy, ale bardzo fajny prezencik, przeczytam to na pewno. Teraz mamy um, kalendarz adwentowy z świeczuszkami i szukamy tutaj siódemki, ja już widzę ją tutaj. Musimy tak, tylko żeby uważać, żeby tego nie rozwalić. Okej.
Patrzymy. Zobaczcie pierwsi. Co to jest? Mediterranean. Ranian. Nie rozumiem. I to w ogóle nie rozumiem, co tu jest napisane, ale pachnie ładnie. Pachnie jakimś drzewkiem takim albo jakimiś takimi ziołami. Trochę, ale nie takimi ziołami, tylko takimi ziołkami, takimi ziołami. Um, I co? Pachnie nawet ładnie. Tylko nie wiem, co to znaczy. No cóż. Dobra, i tutaj już mamy jeszcze ostatnie jakby wyzwanko siódme. Siódme. Okej, mam tutaj już siódme zadanko. Trochę się boję, więc zobaczcie pierwsi. Um, tak o. Okej, i patrzymy, co to jest. Dzień w... Cały w czapce Mikołaja. Cały dzień. <laughs> Dzień cały w czapce Mikołaja. Zobaczcie. I guess musimy coś znaleźć. Ale ja nie wiem, czy to musi być czapka, czy to może być na przykład jakiś taki ładny dodatek na włosy. Ale dobra, znajdziemy jakąś czapkę. Ja mam taką ładną jedną czapkę i zaraz wam pokażę. Okej, tak wygląda mniej więcej mój outfitik. Taki o, obecnie to jestem w rodziców pokoju, bo nie szłam już do mojego. I tak wygląda mój outfitik z czapeczką Mikołaja. Nie wiem, czy coś widzicie, bo to trochę trudno. Z czapeczką Mikołaja. So, mam skarpetki takie o. Tak wygląda mój outfitik z czapeczką Mikołaja. Nie wiem, czy coś widzicie, to się zniżę trochę. Um, jestem obecnie w pokoju rodziców, więc nie ma trochę miejsca. I tak wygląda mój outfitik. Skarpetki mam takie czarne. Um, no i co? Jeszcze ubiorę sobie takie buty, chyba wydaje mi się, że na obcasie. I będziemy iść. Dobra, ogólnie to dobrałam jeszcze do stylizacji taki płaszcz, buty i torebeczkę, taką czerwoną. I tak to się mniej więcej prezentuje. Tak o. O i co? Lecimy. Um, oczywiście ściągam ten płaszcz tylko po to, żeby po prostu było mi ciepło, więc potem ściągam ten płaszcz w restauracji. Ale no, tak wyglądam. Slay.
Obecnie jesteśmy na e, jarmarku świątecznym w Warszawie. Już zjedliśmy i było pyszne jedzonko i szukamy kołacza. Dobra, ogólnie to wróciliśmy już do domku i z tego jarmarku i zjadłam kołacza, znaleźliśmy kołacza. Um, takiego zjadłam sobie zwykłego z nutellą, mega dobry był, ale nie zjadłam całego, byłam taka pełna po tym. E, I w ogóle byliśmy w Auchan chyba, tak, i w Mokotowskiej i szukaliśmy bombek różowych, ale nigdzie nie było takich, które jakby dawa, dawałyby radę, więc teraz jedziemy jeszcze do Leclerca, czy tam jak to się nazywa, i idziemy szukać tych bombeczek. Nadal jestem tak ubrana, <laughs> tylko na moją czapkę pobrudziłam ją tą nutellą. I teraz jest brudna, ale chyba sobie wezmę po prostu jakąś zwykłą teraz do tego Auchan. Um, I co? I ja się nie przebieram na razie, normalnie tak jestem cały czas. I co? I idziemy się, prze, jakby idziemy się um, znaleźć te bombki, bo właśnie szukaliśmy ich i nie było. Ja mam plan chyba zrobić taką biało-różową, no albo srebrno-różową choinkę, no bo y, złoto-różowa by mi nie wyszła, to w sensie byłaby taka sraczkowata, więc robimy chyba biało-różową choinkę. Ogólnie to jestem jakby, ja już wróciłam, ja jestem przebrana w piżamkę taką o. I to, to jest choinka, nie wiem, czy to widzicie w ogóle. Pokażę wam, w ogóle um, mama zrobiła mi resztę prezentów. Tu mamy dwudziestkę czwórkę dużą, największą. Zobaczcie tę choinkę, w sensie ona nie jest taka wysoka, ale ona, jaka ona jest szeroka. To jakby w moim pokoju, guys, ja tu nie mam dosłownie miejsca. Zobaczcie, to są drzwi, to jest ten i tak wygląda ta choinka, kurde. I najgorzej, że tutaj też jest już w miarę do końca dociągnięta. I nie wiem, co ja mam zrobić, bo ona jest strasznie szeroka. Ja nie wiem, co ja mam zrobić, ja dosłownie stoję w tym, w... <laughs> To jest duże! Stoję dosłownie w um, garderobie. O, zobaczcie, to dostałam właśnie na Mikołajki. Te, tamte, jeszcze wam pokażę w ogóle, co dostałam e, dzisiaj na Mikołajki. Guys. Zobaczcie to. To dostałam na, um, um, na właśnie Mikołajki, to nasze rodzinne. I dostałam to od taty, bo ja miałam tatę właśnie. Wylosowałam tatę. Um, kupiłam mu taki zestaw <laughs> ostrych sosów. Mój tata kocha ostre sosy, dosłownie. E, ma ich mega dużo, takie ostre, ostre i takie bardzo ostre. Um, I kupiłam mu płytę. Taką płytę do odtwarzania w tym takim, takim czymś, nie wiem jak to się nazywa, to takie gramofonie, o, w gramofonie. I a ja, ja dostałam od niego coś takiego, bo on też mnie wylosował, tak się że kocham tą bluzę. Dosłownie to jest z bluzji.
Kocham to, to jest takie super, jakby guys, nawiążcie ze mną współpracę. Kocham to, dosłownie love it. Um, może postaram wam się jakiś link wrzucić do komentarza, do komentarzy albo e, jakby do postu, w sensie postu, do opisu mogę wam wrzucić jakiś link, postaram się wam wrzucić link. Jakby kocham to. Dosłownie to jest takie mięciutkie, to jest takie mięciutkie, guys, to ma um, tutaj ma jakby takie mięciutkie coś i tu też jest mięciutkie, tam możecie wybrać sobie różne w ogóle um, jakby wzory, różne kolory i to wszystko, a ja oczywiście różowe wybrałam, bo kocham różowe, ale to jest takie wygodne, nie, kocham to. I dobra, i teraz następną rzecz, jaką dostałam, ale to dostałam tak w ogóle od babci ogólnie, no bo z babcią się moją już nie widzę na święta, w sensie tą od strony mamy. Nie widzę się już na święta, bo ona wyjeżdża tam do moich kuzynek tutaj w Szwecji, więc nie widzę się z nią w święta. I dostałam, więc od, jakby dali, dała nam dzisiaj, dostałam taką świeczkę piękną. Pięknie pachnie, to jest Red Orange. Um, mega ładnie pachnie, podoba mi się. Taką dużą świeczkę. Tutaj mam te mniejsze, ale ta duża jest super dosłownie. No i takie coś słodkiego na osłodę. Więc mega spoko i z zabaweczką. Jestem ciekawa, co tam będzie. I co? I pokażę wam w ogóle, co kupiliśmy, bo kupiliśmy, byłam, kurczę, nie wiem w ilu sklepach byłam, bo byłam tak, byłam w Action, byłam w Auchan. Nie, najpierw było tak, że e, poszliśmy do Auchan, nie było nic w Auchan i w Obi, też patrzyliśmy w Obi. E, poszliśmy do Action, poszliśmy do Leclerca, nie było nic. Poszliśmy w ogóle do Half Price'a, poszliśmy do Julii sprawdzić i potem poszliśmy do Tediego. I dopiero w siódmym w Tedim były rzeczy. E, dalej już nie patrzyliśmy w innych Action i tak dalej, bo w Action podobno były jakieś, ale zostały wyprzedzone czy coś tam, no ale różowe ja chciałam, więc e, większość nie było. Julii to tak po prostu nam się nawinęło, bo stwierdziłyśmy, że potem po prostu jedziemy e, po Leclercu i po takim jednym Action, bo jedziemy do takiego czegoś um, na Puławskiej, e, takiego, takiego czegoś, gdzie tam jest dużo, po prostu tam jest Teddy obok siebie, Teddy, e, Action i jakieś Sinsay i takie inne gówna, więc tam pewnie będzie e, mnóstwo takich różnych rzeczy, więc pokażę wam, co kupiłam. I dopiero w Teddym to wszystko kupiliśmy, więc no. Ogólnie to kupiliśmy taki <laughs> zapas dwudziestu czterech baterii, bo te baterie akurat zawsze się przydają. Ja ich na przykład nigdy nie mogę znaleźć, kiedy ich potrzebuję, a to są takie, wiecie, takie klasyczne, naj, najwięcej jakby dosłownie ich jest do jakichś światełek i innych takich rzeczy, no to po prostu te się zawsze przydają, bo no są. E, dwie Takie te rzeczy z takimi bombkami, takimi różowymi. Na tą choinkę będą. Jeszcze światełka musimy zawiesić, więc nie mogę wieszać. E, dobrze, że mają te sznurki tutaj, to będę przewieszać. Dobrze, że mają, bo ja bym nie dała rady po prostu wciskać swoich własnych, bo nie mam takich ładnych. E, za bardzo. Taką jedną też paletę różowych. Um, nie wiem, ile to jest. Raz, dwa, cztery, trzy, trzy, sześć, dziesięć, dwanaście. Jest tu tych dzyndzlów, ale tu chyba nie ma sznurków, a nie są sznurki jednak. Jednak są sznurki. Więc co? Takie rzeczy, ogólnie powiem Wam, ile to kosztowało. To takie dwanaście takich ładnych bombek kosztowało dwadzieścia trzy złote. I to też dwadzieścia trzy złote, tylko nie wiem, ile to jest bombek, ale jest ich, jest ich chyba dosyć dużo. Um, trzydzieści sztuk wydaje mi się. Sekunda, bombki. trzydzieści sztuk, dwadzieścia trzy złote, takie zwykłe. E, dwadzieścia trzy złote. I tutaj dwadzieścia trzy złote za dwanaście sztuk, ale to są już takie, wiecie, pozłacane, takie ten, więc myślę, że w miarę dobra cena. Um, kupiłam jeszcze dwa takie łańcuchy czterometrowe za um, takie o, czterometrowe, takiego koloru, yy, za pięć złotych jeden, więc myślę, że to jest dobra cena bardzo. Jak to ma cztery metry, to myślę, że to jest bardzo dobra cena. Um, takie coś, takie te, y, dziewięć pięćdziesiąt za pięć. Za pięć takich e, reniferków dziewięć pięćdziesiąt też myślę, że dobra cena, więc ogólnie polecam Wam Tediego na takie rzeczy um, świąteczne. Tylko tam ja praktycznie wy, wytendekowałam wszystko, no bo po prostu nie ma tych rzeczy. Też ogólnie mam wrażenie, że po prostu mniej już, ogólnie mniej produkują różowych rzeczy na święta i teraz nie wiem, mam wrażenie, że jeszcze mniej i po prostu to wszystko jakby zabiera się i tak dalej, więc no. Ale może po prostu byłam przed dostawą czy coś i kupiłam takie coś po prostu wielkich um, zwykłych bombek, takich tego koloru, no jak to było, srebrny, srebrnego koloru. Sorry, ja mam <laughs> czasami po prostu takie, mam takie, jak to się nazywało? Um, I co? I będę to po prostu tak o, mniej więcej, żeby to było, bo ja miałam plan właśnie zrobić srebrno, um, srebrno-różowe, bo właśnie chciałam zrobić albo biało-różo, albo biało-różowe, albo srebrno-różowe. Um, jeszcze też był pomysł złoto-różowego, ale stwierdziłam, że to będzie wyglądać troszeczkę sraczkowato, więc um, no. I zobaczcie w ogóle, co jest fajne, że tą kosmetyczkę, co dostałam, tak mi się matchinguje z tą bluzą. Kocham to. I co? I ja muszę tutaj posprzątać, bo ogólnie to znowu zrobił się syf. Te rzeczy um, Te rzeczy um, z kalendarza to ja miałam plan je po prostu dać pod choinkę, ale na razie muszę w ogóle choinkę obrać i tak dalej, więc nie wiem, czy to teraz dawać, czy nie. I co? Ja trochę zaczynam sprzątać i jeszcze muszę w ogóle filmik wam zmontować. W ogóle sorry, że e, tak jest opóźnienie, bo jest siódmy, a ja nawet wam piątego grudnia jeszcze nie wrzuciłam. I muszę wam wrzucić, no bo no sorry, jest opóźnienie dosyć, ale postaram wam się wrzucać teraz. W ogóle sobie postanowiłam, że postaram wam się wrzucić te filmiki, postaram się od razu robić jakby te wszystkie challenge. Muszę jeszcze sto stron książki dzisiaj przeczytać. Nie, od siedemdziesiątej siódmej przeczytaliśmy na siedemdziesiątej pierwszej przeczytaliśmy sześć stron, <laughs> czyli zostało jeszcze dziewięćdziesiąt cztery strony, więc dzisiaj jeszcze będę czytać pewnie trochę i w razie czego jutro jeszcze dokończę. Jutro też na pewno zrobię te dwie godziny na lodowisku. Po prostu przyjdę pół godziny wcześniej i wyjdę pół godziny później i też od razu będzie. I no postaram się wam po prostu robić te wszystkie challenge. Też yy, cały dzień w czapce Mikołaja myślę, że zaliczony może być. Um, no i co? Ja tutaj trochę posprzątam i zmontuję jeszcze wam filmik w ogóle, bo um, trzeba. I potem będziemy choinkę dekorować. Ogólnie to zedytowałam już e, piąty vlogmas, więc um, pewnie jest gdzieś już, już pewnie jest. I tak wygląda choineczka, na której są światełka. Jeszcze tutaj trochę do góry odprowadzę, bo na górze trochę nie ma, ale trochę tam jeszcze je do góry. I co? I muszę nawlec te rzeczy, jest jakaś dwudziesta druga, a ja miałam <laughs> iść spać o dwudziestej drugiej, bo jutro wstaję o szóstej. Ale dobra, szybko to zrobimy. I co? I zaczniemy dekorować to, a resztę pokoju udekorujemy jutro na pewno. I co? Jeszcze sto stron książki miałam przeczytać, to jutro przeczytam sto stron książki. Jeny to mi cały, cały ten. Ale dobra, dekorujemy choinkę szybciutko. Ogólnie to też pewnie sobie włączę jakiś film do tego, bo, bo czemu nie? Ogólnie to już skończyłam i tak się mniej więcej prezentuje to drzewko. Jeszcze wam za chwilę pokażę, jak to wygląda w ciemności. Dobra, tak się prezentuje. Strasznie ogromne jest to drzewko. Tak się prezentuje na razie. Jeszcze tutaj gwiazdkę trzeba dać. Nie jest źle. Podoba mi się moim zdaniem. Jeszcze te światełka. Telefon trochę nie, tego nie oddaje, ale bardzo ładnie. Jeszcze pod spodem mam w ogóle te rzeczy z kalendarza adwentowego. Jeszcze położę w ogóle kalendarz adwentowy pod spodem. Tutaj, uwaga, zgaszę światło. Telefon trochę nie oddaje, ale mega ładnie to wygląda. Telefon robi to, że jest niebieskie, ale to serio mówię wam, że jest to różowe. I pięknie to wygląda.
Ogólnie mega ładnie jest. Jeszcze zostawiam sobie tutaj bombki, bo to oczywiście nie koniec. Choinka to nie będzie tylko jedna rzecz w moim pokoju, która będzie świąteczna. To będzie tyle rzeczy świątecznych jeszcze. Jeszcze mam w ogóle krasnoludki takie e, różowe, świąteczne, więc e, mega dużo jeszcze wieniec i takie inne rzeczy będą tutaj, więc będą jeszcze świąteczne rzeczy. E, więc na razie zostawiam sobie ten, tylko po prostu jest już późno, bo jest jakaś dwudziesta trzecia albo północ nawet. dwudziesta trzecia pięćdziesiąt cztery jest, więc jest północ, coś około. I muszę w ogóle jeszcze to gdzieś dać, ale to zrobię to po prostu jutro, bo serio muszę już iść spać. I co, no też muszę posprzątać, ale włożę kalendarz adwentowy, jeszcze ten ze świeczkami też pod to. I no, i mega ładnie to wygląda w ogóle. Więc ogólnie jeśli Wam się podobał siódmy vlogmasek, to dajcie subika i łapkę w górę i gdzieś tutaj Wam się wyświetli e, również nasz Instagram, e, który gorąco polecam tam wejść. Za chwilę się pojawią pewnie jakieś rolki, musimy coś nagrać na pewno. Um, I co? I no dajcie sobie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i jeśli chcecie więcej takiego kontentu. A ja lecę spać. Bye bye, widzimy się jutro.